Cześć! Mam na imię Justyna i witam Was na naszym cotygodniowym spotkaniu. Na tych spotkaniach właśnie staramy się Wam przekazać jak najwięcej wskazówek do tego, żebyście sami mogli zacząć przygodę ze zdrowym stylem odżywiania, z wprowadzeniem nowych nawyków żywieniowych, ale nie tylko z ich wprowadzeniem, ale i ich utrzymaniem później w przyszłości i dla Was, i dla osób, które z Wami przebywają na co dzień, z którymi mieszkacie, z którymi spędzacie najwięcej czasu w pracy, dlatego że takie dobre, sprzyjające środowisko powoduje, że faktycznie te nawyki jest nam dużo łatwiej utrzymać. A teraz jaki temat dziś? Dziś temat, który jest dla mnie jako mamy bardzo istotny, ważny, a mianowicie chcę Wam opowiedzieć o tym i chcę poznać też Wasze wnioski na ten temat i przemyślenia i to, co jesteście w stanie jakby zaobserwować i możecie się dzisiaj tym z nami tutaj też podzielić, żebym wiedziała, do czego też w stosunku do Was się odnieść, to powiedzieć o tym, w jaki sposób my, osoby dorosłe, no właśnie rodzice, dziadkowie, czy ciocie, czy po prostu przyjaciele, dbamy o naszych najmłodszych. Dlatego, że już od ponad 11 lat pracujemy z osobami, które potrzebują w różny sposób, albo dla różnych, może inaczej, dla różnych celów zadbać o swoje prawidłowe nawyki żywieniowe. Najczęściej tym celem jest właśnie redukcja wagi, później utrzymanie swojego efektu. Są też osoby, które potrzebują zregenerować swój organizm, czy po jakichś chorobach niestety, czy przygotować swoje ciało do okresu ciąży, ale to, co w ostatnich latach bardzo, bardzo mnie osobiście, nas ogólnie w naszej społeczności C4TeamFamily cieszy, to to, że nasi kochani rodzice zaczynają bardzo dobrze, rozsądnie, mądrze podchodzić do żywienia swoich dzieci. I to chciałabym Ci dzisiaj trochę przybliżyć. Więc napiszcie mi też, proszę, w komentarzu, jak to jest u Was, czy Wasze dzieciaki z ochotą jakby przyjmują Wasze wskazówki i po prostu nie ma dla nich problemu zjeść, wiecie, pełnowartościowy posiłek, czy mają swoje ulubione smaki, czy gdzieś już mają pewne jakby nawyki naleciałości, czy wyniesione czasem z tej naszej niewiedzy, z tej naszej nieumiejętności. Dlatego, że ja sama jak porównuję, dlaczego Wam o tym mówię i to jest absolutnie nie żadne wytknięcie błędu, dlatego że jak już się dowiecie, jak to wygląda i jak powinno wyglądać żywienie Twoje, bo to Ty jesteś wzorcem, bo to Ty pokazujesz i wyznaczasz pewne zasady, pewne właśnie takie dobre nawyki, które wprowadzicie w swoim domu. No jak już wiesz, to nie ma, wiesz, przebacz, tak? Trzeba działać. Natomiast ja sama pamiętam, że gdy urodziła się nasza pierwsza córka, teraz już cudowna 14-letnia dziewczyna, to wówczas ja mimo, że gdzieś miałam tą wiedzę, nie wiedziałam dokładnie, jak ją zastosować u swojego dziecka. I napiszcie mi, czy też przeczytaliście mnóstwo poradników już w trakcie ciąży, i już po ciąży, i już w momencie rozszerzania diety dziecka, a później napotkaliście na pierwszą wyplutą łyżeczkę zupy marchewkowej, na pierwszy pozostawiony kubeczek z miseczkę z brokułami. I gdzieś wtedy przychodzi taki no dysonans między tym, co rodzic chciałby zdrowego dla swojego dziecka, a co się teraz dzieje, co on obserwuje, że on wcale nie chce tych zdrowych rzeczy. I mamy dla Was właśnie w naszej tutaj społeczności C4TeamFamily kilka takich podpowiedzi, które pomagały nam i teraz pomagają naszym rodzicom kochanym, którzy sami kiedyś zdecydowali się na swoje zmiany nawyków żywieniowych, ale usłyszeli od nas, że to musi iść kompleksowo. Ja po prostu, słuchajcie, nie jestem sobie w stanie wyobrazić dwie rzeczy. Wyżalę Wam się teraz i zobaczcie, czy Wy też macie takie obserwacje. No my je mamy z racji naszej pracy, tak? Z racji tego, że na co dzień pomagamy innym zmieniać nawyki żywieniowe. Dużo osób mówi, że moje dziecko ma teraz problem z wagą i to wszystko to jest wina pandemii, tych ostatnich 2 lat. I słuchajcie, no nie. Nie wiem, czy też słyszycie wśród swoich bliskich znajomych, albo sami gdzieś sobie dajecie taką wymówkę, że wtedy gdzieś może troszkę inaczej się ruszaliśmy, może gdzieś trochę tymi posiłkami chcieliśmy sobie zrekompensować sprawę, ale to już było, słuchajcie, to już nie można na to zrzucać. Natomiast jeszcze Wam zdradzę jedną rzecz i też podzielcie się tą informacją, czy też to zauważyliście, że to nie jest kwestia 2 ostatnich lat, 2, 3 ostatnich lat. My z osobami, które potrzebują zmienić nawyki żywieniowe u swojego dziecka, pracujemy już 7-8 ostatnich lat. Ta pandemia otyłości u nas po prostu właśnie wśród dzieci i wśród nastolatków no rozszalała się w ostatnich latach bardzo, bardzo mocno, więc absolutnie tą wymówkę wyrzucacie sobie z głowy. Natomiast jeszcze jest jedna no, taka rzecz do zaobserwowania. Często gdy pojawia się problem wagowy, sylwetkowy bądź jakikolwiek zdrowotny u dziecka, jeśli jeszcze to jest zdrowotny, bo słuchajcie, nadwaga to jest kosmetyczna sprawa, ale otyłość to jest choroba. Otyłe dziecko jest chorym dzieckiem. Czy mi się to mówi łatwo? Nie. Jako rodzicowi trudno. Jako osobie, która pomaga, jako specjaliście, ja nie mogę mieć tutaj, wiecie, żadnych skrupułów. Ja muszę te fakty Wam po prostu podać. I teraz bardzo ważna kwestia jest taka, że jeśli problem otyłości zaczyna dotykać jednego dziecka w rodzinie, a mamy dwójkę, trójkę dzieci, to często traktujemy to jedno nasze kochane, ale niestety otyłe dziecko jako, nie wiem, przypadek wyjątkowy, I po prostu, nie wiem, mówimy, bo dla niego to trzeba inaczej, bo jemu to nie wolno, bo słuchajcie, no nie wiem, on musi coś specjalnego, on musi coś wyjątkowego, a jego to jest niesmaczne, a jego to jest inne, jego... No nie. To jest najważniejsza rzecz, którą staramy się jakby wypracować z Wami, z rodzicami. I dlatego jestem dzisiaj u Was, bo chcę Wam pokazać w tym tygodniu, właśnie tutaj u nas na naszym fanpage'u, czy też na kanale YouTube, chcemy Wam pokazać historię osób, rodzin, które zadbały kompleksowo o swoje dzieci, ale nie dzieci z otyłością. Ci rodzice zrozumieli, co trzeba robić ze swoimi nawykami żywieniowymi, żeby nie doprowadzić do tego, żeby u ich dzieci wystąpiły problemy, dlatego że obserwowali na różnych spotkaniach w naszym klubie, jak właśnie wygląda to doprowadzanie do prawidłowych nawyków żywieniowych u dzieci z otyłością. I słuchajcie, to jest pewna praca. Dlatego Wam o tym powiedziałam, że ja sobie nie wyobrażam, że Wy traktujecie właśnie niestety swoje otyło dziecko jako jakiś odrębny przypadek. Wy wszyscy jecie smażone kotlety, a jemu coś na parze, co w ogóle nie smakuje dobrze, bo nie doczytaliście dokładnie, nie wiecie, jak skomponować taki posiłek, jakby nie mamy pomysłu, bo tylko zaczerpnęliśmy, tu coś doczytaliśmy, tam coś doczytaliśmy, nikt nie spojrzał kompleksowo na Was i na całą Waszą rodzinę, a uwierzcie mi, zdrowe odżywianie, które możemy zaproponować naszym dzieciom, może być naprawdę cudowne, smaczne i idealnie skomponowane i nie jest to trudne. Dlatego, że ja sama wiem, że jak nasz syn, on już wkroczył w to nasze zdrowe odżywianie, gdy my byliśmy nie tylko wiedzy, ale i pewne umiejętności i pewne już wypracowane nawyki. Bo to, że ty coś przeczytałaś, czy przeczytałeś w internecie, to, że byłeś może na jednym, dwóch spotkaniach u swojego specjalisty, to wiesz, to jest już pewna rzecz, którą zaczęliście robić dla siebie i dla swojej rodziny i właśnie dla dziecka, które w waszej rodzinie potrzebuje tej pomocy. Natomiast potrzeba jest też jakby tą wiedzę wprowadzić w czyn. I ja sama pamiętam, jak to było właśnie na samym początku, więc uczymy Was, jak skomponować na przykład prawidłowy posiłek i jak jakby doprowadzić do tego, że nasze dziecko polubi pewne smaki. Bo nasze dzieci ile? Rok mają? 2 lata, 3, 4. Dla nich perspektywa życia to jest te właśnie 4 lata. Więc jeśli on w poniedziałek nie lubił jakiejś zupy, nie znaczy, że nie będzie lubił jej w piątek. I my właśnie uczymy Was i wspieramy Was w tym, bo wiemy, jak to wszystko wyglądało, żeby krok po kroku popracować. Jak sami widzicie i sami pracowaliście z nami, ze swoimi dziećmi i wiecie, jak to u Was wyglądało, że rozszerzaliśmy co spotkanie o nowe warzywo, kontrakt pisaliśmy na kolejną, wiecie, nie wiem, główkę brokuła. Jak się czepnęłam tego brokuła, on nie jest akurat najbardziej lubiany przez nasze dzieciaki, ale jest mnóstwo warzyw, z których one mogą skorzystać, jest mnóstwo ciekawych pomysłów i uwaga, są też miejsca na słodkości, są też miejsca na zdrowe przekąski.
I tego wszystkiego możecie się nauczyć i nie będziecie wtedy traktować właśnie dziecka z problemem otyłości jako coś odrębnego. Tego chcemy Was nauczyć i do tego chcemy Was jakby zaprosić w tym najbliższym czasie. Dlaczego? Dlatego, że już nasze dzieci wróciły do szkół i zaczynamy widzieć, co się dzieje i zaczynamy widzieć, w jaki sposób one sobie radzą na przerwach, w jaki sposób radzą sobie z tym stresem, który gdzieś tam czasem ich w szkole spotyka, bo to jest i nauka, i kontakt z rówieśnikami, i jakieś zajęcia ponad te programowe. I one przychodząc do domu potrzebują czasem sobie zrekompensować czym? Czymś fajnym, czymś, wiecie, smacznym, czymś niestety nie zawsze z gamy produktów zdrowych, więc też możemy się tutaj tego doskonale razem nauczyć. Jedna wskazówka dla Was na ten okres. I jedna niespodzianka, którą dzisiaj po tym webinarze będziecie mogli odebrać. Po tym spotkaniu z nami będziecie mogli odebrać pewien webinar. Już wybiegam w przyszłość i łączę słowa. Jedna wskazówka. Kochani rodzice, nie poddajemy się. Po prostu. Najważniejsza rzecz to ja wiem, że często po prostu potrzebowalibyśmy, nie wiem, wbić palce w ziemię i czujemy, jak się cofamy, tak? Bo już pewien nawyk wypracowaliśmy, a w następnym tygodniu nasze dziecko robi nam bunt. I uwierzcie mi, nikt tak jak ja nie będzie Wam kibicował i mocno trzymał za Was kciuki i Wam pomagał i Was wspierał w tym, żeby wypracować prawidłowe nawyki u Waszych dzieci, bo ja sama doskonale wiem, jak wyglądała praca właśnie z naszymi dzieciakami. Nie wiedza moja była tu bardzo ważna, tylko te prawidłowe nawyki, które wypracowywaliśmy i to jest do zrobienia. Podzielcie się z nami w komentarzu te osoby, które też napotkały takie trudności, a doskonale już pewne kwestie wypracowaliście. Czy to odpowiedniej ilości płynów i odpowiedniej jakości płynów, czy to właśnie prawidłowe wprowadzone warzywa, czy odpowiednio nauczone jakby albo wprowadzone dni słodyczowe, bo to też jest do ogarnięcia. I to jest ta jedna rzecz, na którą chcę Wam zwrócić uwagę, że cierpliwość jest dla Was najważniejsza. I nawet jak jednego dnia my jako rodzice zawalimy, bo nam tej cierpliwości zabraknie, nie martw się, obudzisz się z poniedziałku na wtorek i będziesz doskonale sobie radzić kolejnego dnia. Czasem musisz do mnie, do innego trenera, który Cię tutaj zaprosił, napisać, on Cię wesprze, więc tu spokojnie. Natomiast drugą rzeczą, którą chciałabym dla Ciebie zaproponować tutaj z naszej grupy, to napisz proszę po tym webinarze wiadomość prywatną, że Tobie jest potrzebna dodatkowa rzecz, bo będę Ci mogła zaproponować webinar, który nagraliśmy specjalnie dla rodziców, tak żeby mogli w ciągu 20 minut przesłuchać, uwaga, to są takie najważniejsze kwestie, tak?
na które chcę Wam zwrócić uwagę, ale może to będzie dla Ciebie takim bodźcem, żeby zwrócić się o jakby wsparcie w prowadzeniu i Twoich nawyków, ale i nawyków Twojego dziecka. Tak więc zapisz się koniecznie na konsultację, na rozmowę. Natomiast tu zapiszesz się w linku. Ale jeśli potrzebujesz takiego dodatkowego webinaru, to po prostu daj znać w wiadomości prywatnej. Jak najbardziej przyślę Ci ten webinar, bo jestem mega z niego zadowolona, mega z niego dumna i te osoby, które już go przesłuchały, wysłuchały i wyciągnęły z niego wnioski, dają nam bardzo pozytywny feedback, mówiąc o tym, że zaczynają się te wskazówki sprawdzać w ich domu. Tak więc koniecznie, jeśli potrzebujesz dodatkowej wiadomości, zapisz się na konsultację w linku tutaj. Natomiast jeśli wiesz, że takie wskazówki na ten moment są Ci już potrzebne, już od dziś, to daj znać w wiadomości prywatnej, przyślemy webinar do Ciebie. A ja zaraz szybciutko podpowiadam na wszystkie Wasze komentarze, tak żebyście nie zostali bez wiadomości zwrotnej ode mnie, bo tu starałam się Wam powiedzieć wszystko, co w mojej głowie było. I teraz uwaga, czekajcie na takie webinary ode mnie i ja Wam będę pokrótce opowiadała i dawała co jakiś czas taką wskazówkę dla Waszego dziecka, dlatego że wypracowanie tej wskazówki wymaga czasu. Jak Wy się dowiecie o 5, to będziecie chcieli wprowadzić 5, a tak nie da rady. Teraz macie jedną najważniejszą. Bądźcie cierpliwi i krok po kroku prawidłowe nawyki zacznijcie od nawodnienia, zacznijcie wprowadzać. Cierpliwość, ale już w kolejnych spotkaniach będziemy mówić o kolejnych nawykach. Zapisujcie się na konsultację, piszcie wiadomość, że potrzebujecie webinaru i będziemy w stałym kontakcie i będziemy działać tak, żeby wypracować te nawyki dla Was. I jeszcze śledźcie nasz fanpage w tym tygodniu, dlatego że pojawią się tu historie wyjątkowych rodzin, które już od małego, od pokolenia babcia, mama, córka, babcia, mama, wnuczka, tak, dbają o swoje nawyki żywieniowe. Serdecznie Was zapraszam do komentowania tych historii, a Wam życzę cierpliwości, no i wypracowujcie kolejne nowe nawyki żywieniowe dla Was i dla Waszej rodziny. Cudownego tygodnia Wam życzę.